Siema, cześć, witajcie, tu Szymxhd wraz... No nie, dziś jestem sam. Dziś jestem sam, dzisiejszy odcinek jest bez Maxisa, właśnie na tym będzie polegał ten odcinek. Gdyż po prostu Maxis wyjechał, to nie mamy jak zrobić eksploracji, a odcinka z Minecraft Survival nie było dawno. Dlatego też postanowiłem zrobić takie rzeczy ogólne. Na przykład porządek w swoim ekwipunku. No dzisiejszy odcinek jest po prostu pod względem wyjątkowym. No chyba, że będziecie chcieli więcej takich. A nie, to granit jest, to nie. Granit wraca do tutaj. Granit idzie do kamienia. Tak samo jak blok nacieku, ile tego jest, ja nie mogę. No, trochę tego kamienia się zebrało. No bo byliśmy w kopalni na live'ie. No. I no. O, tutaj trochę lapisu już jest. W każdym przypadku. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, to już klasyka. A, ja straciłem motykę przecież, no tak. No to już mam. Nasionka. Trzeba zasadzić nowe nasionka, widzowie. Jak widać, jak widzicie, nasza farma ciągle się rozrasta. Trochę tak smutno grać samemu, no ale jednak. <clears throat> Tu mamy 4 drzewa do posadzenia, to posadzimy. Prawdopodobnie tutaj. No. <gasps> O kurczę, ja mam pomysł. Żeby się tu moby nie respiły, trzeba oświetlić teren wokół bazy. Gdzie my mamy Ryszardów jeszcze w tej wiosce? Tu mamy jednego farmera, który chyba utknął. A nie, to jest rybak. No i to jest jedyny Ryszard? Nie, tam jest jeszcze farmer. No ale generalnie sytuacja wygląda biednie niestety. Trzeba znaleźć drugą wioskę. No chyba, że znajdziemy jeszcze jakiegoś Ryszarda. Jak coś, to ich rozmnożymy, trudno się mówi. O, tu jest Ryszard. Trzeci, super. To już jest coś. A co to jest? O kurczę, chłopie, ale ty dziany jesteś. Dobra, ja tego nie będę brał, bo nie wiem, czy to nie jest miejsce zamieszkane.
Jeśli tak, to już niedługo. U wszystkich Ryszardów. O, tu są jeszcze domki. Co ja zebrałem? Ja nie wiem. Dobra, nie obchodzi mnie to nawet. O, kurde, ale parkour. No, właśnie. Ja słyszę gdzieś Ryszarda tutaj. Siema. O, jest! Czwarty Ryszard, dobra. Czyli mamy 4 Ryszardów jeszcze w wiosce. Dobra, spoko. To chciałem wiedzieć. Już nam jedno drzewko urosło. Teraz tak, mączki kostne porobimy. No, i go nam dodało. No ale no. Trochę pochodni trzeba porobić, żeby jednak oświetlić ten teren. 16 pochodni, wystarczy. Odtąd zaczniemy. O, tam jest jeszcze Ryszard, to piąty. Co on robi w tej trzcinie? No, wszystkie pochodnie zużyłem. Coś szybko poszło. Dobra, nieważne. Się zrobi najwyżej później. A, bo mi jeszcze węgla zostało. Po prostu drewna trzeba narąbać. No, bo siekierę na zużyciu już to no. <clears throat> Tu mam drzewko akurat wyrosło. No, super. Siekiera na jedno użycie. Jednorazówka tak zwana.
Nie, bo ja mam ogółem świecący atrament i chciałbym go wykorzystać. Czyli potrzebuję tak, żółty barwnik i niebieski barwnik. A żółty już mam. A dobra, później się tym zajmę. A dobra, w sumie już zbiorę. Póki pamiętam. Jest też niebieski, z tego co widzę. Młody, siema, dobra. To mamy szóstego Ryszarda. Nie jest jednak aż tak tragicznie. Kurde, ilu ich się tu nagle zebrało. Dobra, nieważne. Czemu wszyscy to są rybacy? Przecież nie mamy aż tyle baryłek w wiosce. Ale trochę laga złapało. Dobra, nieważne. Tak, deski. Jak się ramki tworzy? Nie ramki. Chodziło mi o tabliczki? Tabliczki. No generalnie to tak. No, patrzcie widzowie. A nie, chwila, to w drugą stronę. No i a, tu jest jeszcze dwóch Ryszardów, zapomniałem, że oni tu wiecznie siedzą. No i jest dobrze. O, wieczór się robi. No, siekierę jeszcze muszę sobie znowu stworzyć. Gdzie się podział mój kilof? A, nie, mój kilof został zużyty, zapomniałem. Dobra, pójdę najpierw spać. Tu drzwi trzeba stworzyć, zapomniałem. No dobra, to teraz stworzę te drzwi.
Czekaj, czekaj, czekaj. O kurde, ile tu rzeczy. Ale takich przypadkowych totalnie w ogóle. Ile sadzonek ja mam? Ja nie mogę, dobra, nieważne. Tu mam dwie linki. To się na pewno kiedyś przyda. Kiedyś tam. Czemu oni co chwilę zmieniają profesję? Co oni odwalają? Oni się dobrze nie czują. Czekaj, no przecież tam były właściwie deski. <clears throat> To z nich bym mógł zrobić ten. A, no i to były tabliczki, no to niepotrzebnie tworzyłem, to dobra. Skąd ja miałem wiedzieć? Dobra, resztę walić na razie. No to tak drzwi. Więcej kijów. No. Kilof, siekierę. No i to tyle. To się jeszcze wymieni na deski spokojnie. No i teraz to jako tako wygląda w końcu. Tylko tu jeszcze ogrodzenia brakuje. Dlaczego tu nigdy nie ma ogrodzenia? Ale w sumie to nawet... No. Znaczy ten dom jeszcze sam nie jest sobie ukończony. Trzeba go w końcu ukończyć w którymś odcinku. Nie tak to miało wyglądać. 20 pszenicy. Gdzie się podział Ryszard, który był tutaj? Nie wiem, mi się zdaje, że ktoś jest z was za to odpowiedzialny. Czyli mamy trzech Ryszardów, no to nie jest zbyt kolorowo. Dobra, nieważne. Czy ja coś jeszcze chciałem? No powinienem był coś chcieć jeszcze. Ale co konkretnie, tego nie wiem. Zapomniałem, czego zapomniałem, super. Jeśli on sprzedaje marchewki, to znaczy, że to on.
Nie, on ziemniaki sprzedaje. Chwila! No dobra, to i tak nieważne. I to tamte, to no, to jest to i tak już nieważne. Dobra, skoro już tu jesteśmy, to zbiorę trochę trzciny. A, wszystko jasne. Kurde, jak głupi jest. Co ty, chłopie, zrobiłeś? Co ty, chłopie, reprezentujesz swoim zachowaniem, nie? I ja teraz może... Gdzie jest Zbyszek? Zbyszek nam zginął. Albo zaginął. Ja wiadro miałem stworzyć, ale dobra, to zaraz stworzę. Ryszard, ty mi się nie pchaj! Ja nie chcę ci uderzyć. Nie, ja muszę tych wszystkich Ryszardów naprawdę uwięzić. Już w najbliższym odcinku. Albo uwierzę ich poza odcinkiem, żeby już nie przedłużać. To trochę jednak zajmie. No, trochę tej trzciny było. A jeszcze nie wszystko. Wiecie co, myślałem nad stworzeniem piętrowej farmy trzciny cukrowej, ale myślę, że to nie będzie potrzebne. A, no tak, wiadro. Cyk. Co tu się odwaliło, przepraszam bardzo. Dobra, nieważne. Dobra, tu coś Maxi skombinował, tylko nie wiem co. Jakiś cmentarz czy coś. Ja to może tak po prostu zostawię.
Dobra, czy coś jeszcze w ogóle w tym momencie jest ważnego? Znaczy, no wszystko co ważne już dawno zrobiłem. No, nie, dobra, bo nie będę już zabijał. <clears throat> A to marchewy sobie rosną, jak gdyby nigdy nic. O, mam pomysł. To już zacznę wiedzieć po kolei tych shardów? Nie, na razie nie. Nie no, jak mówiłem, zrobię to poza odcinkiem. To ja nie wiem jeszcze, co mógłbym zrobić właściwie. Połowić ryby, ale to najpierw bym potrzebował wędki. Bo jeszcze właściwie w tej serii nie łowiłem ryb. Zobaczymy więc, jak mi pójdzie. A, to był crafting, okej. No widzę, że tam są ryby. Łososie. O, płynie coś. Dorsz. Jak ja tu widzę, że to są łososie, nie? No. Dawno nie wędkowałem. To szybko podpłynął. No co to ma być? O. Nie, no. Do 4 ryb takich do usmażenia złowię. Właściwie. O, no i jest łosoś. To jeszcze jedna. No spoko.
No nie, no nie mogę z tego. Te ryby jakieś pijane są jednak. No i jest dorsz. Dorsz to jednak jest najczęstsza ryba. Dobra, wiecie co ja zrobię tak. Nie potrzebujemy tych baryłek, bo rybacy się tworzą. Ja to po prostu potworzę skrzynię. Rozdymka do tych takich śmieci. Co to teraz rybami będę się żywił? Spoko. No i widzisz, straciłeś pracę. Mówiły, kurde, darmo z jeden. Leć lepiej do roboty, jakiś porządniejszy niż jakiś rybactwo. Rybactwem ja tu się zajmuję. To w sumie nawet fajne jest. Dobra, nieważne, idę spać. W sumie, no dobra, nieważne. O nie, to tylko kupiec. Czy handlarz, no. O, widzę, że dobrze to oświetliłem. Teraz już więcej się tu moby nie będą respić. Ale to będę potrzebował więcej węgla. Dlatego będę musiał więcej czasu w cave'ie spędzić. Kurde, gdzie ja schodzę? No nie, no super. O, no i oni też stracili pracę. Ja nie wiem, jakim cudem oni sięgali do tego portu, no ale dobra. Co tu w ogóle? Aha, dobra, wiem, tu miały powstać wędzarki. Panie kolego! A wszyscy dechli w tym samym czasie, no spoko. Ledwo się pojawiłem. I od razu ich coś poraziło. Niech poznają potęgę słońca. No tak, jeszcze wycinka pójdzie w ruch. Tylko że nie mam już co robić, to wytnę wszystkie owce.
Ile gdaków to się namnożyło, ja nie mogę. Ja je oczywiście zbiorę. Na jajecznicę się przyda albo coś. Dobra, drogie owce, zobaczmy, co wy tutaj macie. Czy no wełnę oczywiście, no ale no. Bo bardziej takie pytanie retoryczne. Niebieska wełna po raz pierwszy w życiu. Co? Nie. To bez sensu nie miało, ale dobra. A nie, dobra, rzeczywiście. <coughs> O, 4 szare wełny, ciemno-szare wełny. Nie będę wnikał, co tu robią te dwa płoty, ale no. Ryszard, weź się uspokój. Nie tu. Tutaj. Naprawdę trzeba te ramki jednak zrobić. Najlepiej w jak najbliższym czasie. A, wełna. No tak, gdzie szła wełna? Tutaj. Ty no nie no, tej niebieskiej jednak jest już trochę. No to jeszcze 4. A. No dobra, będzie na zapas. Tak w razie czego. Powiedzmy, że takie coś... Dobra, tu coś niewyjaśnionego powstało, no ale okej. No i dobrze. No, właściwie to już chyba wszystko, co mógłbym w dzisiejszym odcinku zrobić. Takie drobniejsze rzeczy porobiłem.
Poza Maxisem to był taki odcinek kontrolny, żeby wam się nie nudziło poza serią. I w następnym odcinku, jak już Maxis wróci, to będzie się więcej działo. No to więc do zobaczenia w następnym odcinku.